Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj czas na test Waszych ulubieńców pielęgnacyjnych 2023 roku. Kolorówka już była, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam Was na kanał, a dzisiaj pokażę Wam, co w ostatnim czasie testowałam, co było Waszym ulubieńcem i czy również podzielam Wasze zachwyty, czy nie do końca. Więc zaczynamy oczywiście od poranku, mamy żel do mycia twarzy. I co tutaj się pojawiało? Przede wszystkim pojawiały się takie żele, o których ja już wielokrotnie mówiłam, czyli o żelu szczególnie o tej emulsji, którą ja też uwielbiam z Basic Lab, czyli to jest dermatologiczna emulsja myjąca. Pojawiały się takie głosy jak żel do mycia twarzy z Resibo, ten brzoskwiniowy, kocham, jak żel do mycia twarzy z Inimini, również uwielbiam. CeraVe też testowałam, też był fajny. Ten żel do mycia twarzy z AA również, no zresztą nawet mam go tutaj, więc podzielam zachwyty i on już mi się kończy. I zaczęła się pojawiać nowa marka i nowa seria i mowa tutaj o Ziai. Ja z Ziają mam takie mieszane relacje, nie do końca ufam tym kosmetykom po prostu przez swoje poprzednie doświadczenia, gdzie te kosmetyki dosyć mocno mnie zapychały, ale tyle było komentarzy, że to jest naprawdę fajny produkt, więc stwierdziłam, że dobra, przetestujmy. Jest to Ziaja pianka oczyszczająca do skóry wrażliwej i zaczerwienionej, więc ja liczyłam na to, że to będzie taka fajna, nawilżająca, lekka pianka. Już sobie ją nakładam na twarz, jak widzicie, piana jest naprawdę ok. Podczas aplikacji nie wyróżnia się ona niczym innym od innych pianek, które testowałam. Sama pianka jest bardzo ładnie rozprowadzająca się, nie jest tępa, nie pachnie jakoś bardzo mocno, delikatnie tak, ale jest to taki no w miarę przyjemny zapach. Mamy tutaj też alantoinę, mleczan sodu, kwas mlekowy, PCA i prowitaminę B5, co mogłoby dawać takie wrażenie, że będzie to faktycznie taka pianka bardzo delikatna, bardzo nawilżająca, fajna dla cer wrażliwych. Pianka jest już zmyta i powiem Wam szczerze, że ja nie do końca jestem z niej zadowolona, dlatego że ona jednak <laughs> bardzo mocno wysusza i tak zdziera taką barierę hydrolipidową skóry, dlatego że w tym momencie, kiedy ona już nie jest na mojej skórze, ja czuję dosyć mocne takie ściągnięcie, przesuszenie skóry i ona jest taka no strasznie tępa i szorstka, więc nie jest to niestety pianka, która przypadła mi do gustu i użyłam jej dosłownie kilka razy, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o żel do mycia twarzy, Wy wiecie już po pierwszym użyciu, czy to jest fajny produkt, czy nie. Ja w tym momencie czuję naprawdę bardzo duże ściągnięcie, a na dzień używam cały czas właśnie tej emulsji z Basic Lab i po niej tego efektu nie mam. Więc może to będzie coś fajnego bardziej dla cer tłustych, dla cer takich, które nie mają problemu z przesuszeniem skóry, ale no Nie jest to przyjemne uczucie, więc zdziwiło mnie to, dlatego że no tutaj jednak mamy określenie, że to jest do cery suchej, nie, do cery wrażliwej i zaczerwienionej i wydaje mi się, że gdybym ja miała taką cerę, to to już w ogóle wyglądałoby tragicznie, więc ja od razu przechodzę do kolejnego etapu, czyli do toniku. I jeżeli chodzi o Wasze ulubione, dałam tak tonik slash esencja i tutaj Skintra i Inimini na równi, to są mleczne toniki, które również bardzo lubię. Mleczny tonik z Nacomi, on dla mnie najmniej nawilża z tych wszystkich, nie jest to bubel, ale nie jest on też moim ulubionym tonikiem. Esencja z AA Lab, mówiłam Wam już o niej kilkukrotnie, bardzo fajna, taka bardziej żelowo-płynna esencja. I mamy jeszcze z Uzdrowisko esencję, którą też testowałam, też nie zrobiła na mnie wrażenia. Pojawiała się jeszcze ta esencja z Veoli. I jako że to jest znowu mleczna esencja, której jeszcze nie testowałam, no to logiczne jest, że musiałam to przetestować. No i powiem Wam, że to jest właśnie taki tonik, esencja, która znowu bardzo ładnie nawilża i koi skórę. I po tym przesuszeniu, po tej piance, ona bardzo ładnie właśnie wyrównuje ten stan w mojej skórze i już od razu ona się czuje lepiej, czuję po prostu, jak skóra wciąga ten tonik, więc to bardzo mi się podoba. I postawiłabym właśnie ten tonik mniej więcej w tym samym miejscu co tonik ze Skintry i z Inimini, czyli są to takie mleczne, mocno odżywcze, regenerujące, nawilżające toniki, które dla cer tłustych fajnie się sprawdzą już nawet jako takie bardzo lekkie serum, bo są takie osoby, które bardzo nie lubią nakładać wielu kroków w pielęgnacji, chcecie jak najmniej i chcecie jak najlżejszą konsystencję. I właśnie takie toniki dla cer tłustych będą super, zamiast właśnie serum, bo mamy tutaj już właśnie właściwości pielęgnacyjne, czy to w tym toniku z Veoli Botanica, czy ze Skintry, czy z Inimini. To są naprawdę bardzo, bardzo fajne produkty. Ja tak naprawdę używam ich na przemian. Przechodząc dalej, zapytam się właśnie Was o sera, które najbardziej lubicie. No i powiem Wam, że cały czas mniej więcej idziemy wśród tych samych, w tych samych serach. Nie pojawiło się chyba nic takiego nowego na rynku, co bardzo mocno zrewolucjonizowało go i nie ma właśnie żadnych takich super nowych produktów. No bo mamy oczywiście te sera z Eveline. Ja wiem, że teraz Eveline wypuszcza nowe te sera z tej serii, więc jestem bardzo ich ciekawa, bo tam też są takie nawilżająco odżywcze, więc na stówę będę je testować. Ale właśnie albo to serum, albo to też odbudowujące z AA Lab, serum z witaminą C z Eveline, które również tutaj mam i uważam, że to jest najlepsze serum z witaminą C z drogerii w tej cenie. Faktycznie działa, faktycznie ma mocne stężenie i trzeba tutaj powoli sobie wprowadzać to serum, ale naprawdę robi robotę. Oprócz tego serum trawiaste z Basic Lab również kocham, to jest moje ulubione serum właśnie z witaminą C z Basic Lab, sera z Inimini i tutaj czy ja mam? Nie, zużyłam kolejne opakowanie, <laughs> więc aktualnie nie mam żadnego otwartego, ale jest to to moje ulubione.
I pojawiała się też kolejna witamina C i tym razem z Resibo. I pomyślałam, że nie będę testowała niczego nowego, bo tak naprawdę właśnie to, co się najczęściej pojawiało, to ja wszystko to testowałam. A że mam teraz otwarte i używam tego serum z Resibo, no to pomyślałam, że właśnie o nim Wam troszeczkę więcej powiem. To jest rozświetlające serum z witaminą C. Jak widzicie, ja już tu mam samą końcówkę. I to jest takie serum bardzo lekkie, emulsyjne, to nie jest serum olejowe, a bardzo często właśnie używając serum z witaminą C spotykamy się z takim serum olejowym, to to jest właśnie coś innego. To jest bardzo lekki produkt, który świetnie się sprawdza też pod makijażem. Bardzo szybko się wchłania, bardzo ładnie nawilża, dodatkowo oprócz samego działania właśnie witaminy C, który ma właśnie <laughs> działanie antyoksydacyjne, też fajnie sobie radzi z różnymi przebarwieniami, czy to posłonecznymi, czy innymi. I jest to takie serum, które myślę, że warto wprowadzić, jeżeli w ogóle zaczynacie z witaminą C, dlatego że ono jest bardzo bezpieczne, jest bardzo przyjemne w swojej formule. Jeżeli chodzi o stężenie, to nie mam pojęcia, jakie jest tutaj, bo tutaj nic nie jest napisane na opakowaniu, natomiast widać działanie i zauważyłam, że to jest to serum, które można zacząć od razu stosować codziennie, bo wiecie, z witaminą C jest różnie, czasami niektóre mają taką tendencję do wysypywania, że trzeba powoli wprowadzać i jak powoli wprowadzicie, to wtedy jest ok. To zaczęłam normalnie używać i nic się nie działo. Bardzo też podoba mi się to opakowanie, w ogóle uwielbiam Resibo po tym całym ich rebrandingu, bo te opakowania są dla mnie naprawdę bardzo przyjemne i bardzo fajne, więc to serum również polecam i również bardzo lubię. To teraz mamy jeszcze krem pod oczy. I co tutaj się pojawiało? Bielenda z ceramidami testowałam, bardzo fajne. Kremy pod oczy z Basic Lab. Teraz też w ogóle pojawiły się nowe kremy, których ja jeszcze nie testowałam, ale Wy też tego nie dabowałyście jako swój ulubieniec 2023, dlatego że one dopiero co wyszły, więc to jest w mojej kolekcji do testów. Kiehl's Avocado testowałam. Ja tej miłości nie podzielam. Dla mnie on za dużo nic nie robił, nie jestem z niego zadowolona i nie zużyłam chyba go nawet całego. Krem pod oczy z Resibo, tutaj mówimy o iGuru i pojawiał się jeszcze oczywiście krem pod oczy z Veoli. Tutaj niestety nie mam już żadnych napisów, dlatego że ja go miałam na ostatnim wyjeździe i wylało mi się trochę esencji, no i niestety poszło mi to na opakowanie i ten cały napis mi się starł, ale jest to ten krem 20 Seconds Magic Eye Treatment i to jest krem, który z jednej strony bardzo mocno odżywia i nawilża tą okolicę pod oczami, ale nie jest ciężki, bo w momencie, kiedy nakładacie na palec, to wy widzicie, że to jest taka mocna, zbita konsystencja, ale kiedy ja w ogóle nigdy nie widziałam żadnego innego takiego produktu, nie wiem, jak oni to robią. W momencie, kiedy zaczynacie wklepywać, czujecie dosłownie, jak ten krem Wam się roztapia pod palcami i tak pięknie się wchłania w okolicy pod oczami. I ja bardzo go lubię, dlatego że można go używać i na dzień, i na noc, więc jeżeli szukacie jednego kremu, to to będzie fajny produkt, dlatego że tutaj ten z Resibo nie możecie używać go na dzień, dlatego że on ma retinol w sobie, Czy retinal, teraz nie pamiętam, ale sprawdzę i powiem Wam wieczorem. Tutaj mamy po prostu same składniki takie nawilżające, odżywcze, regenerujące, więc na noc nałóżcie większą warstwę, na dzień mniejszą. Korektor świetnie na tym kremie leży, nic tutaj się nie waży, nic się nie rozwarstwia. Bardzo, bardzo przyjemny produkt. Wiem, że oczywiście czekacie teraz na część z SPF-ami i teraz co Wy polecacie? Holika Holika, standard. Skin 79, standard. Aha, już go zużyłam, <laughs> więc go nie mam. Ten SPF z L'Oreala z witaminą C, tego jeszcze nie używałam. Beauty of Joseon, Beauty of Joseon, kocham, uwielbiam, jest w mojej topce. Kremy z filtrem z Garniera. Mówiłyście zarówno o tym, jak i o tym do cery tłustej. Oba są świetne, ten trochę bardziej nawilża, tamten jest taki typowo, powiedziałabym, po cery tłuste, normalne, albo jeżeli nakładacie jeszcze krem. No i oczywiście pojawiał się jeszcze ten filtr. On w ogóle teraz jest bardzo, bardzo popularny, więc stawiam, że właśnie w tamtym roku też był i wiele z Was się na niego skusiło, bo to jest Skin 1004 Madagascar Centella Hyalu Cica Water Fit Sun Serum. No i jak sama nazwa mówi, jest to takie serum, nie konkretnie krem z filtrem. W ogóle widzę, że mam bardzo czerwone płatki nosa po nałożeniu tego serum, dlatego że to jest serum z witaminą C, więc jeżeli macie jakieś tam podrażnienia, to to może troszeczkę podbić, natomiast to zaraz mi zejdzie, a zapewne tak się dzieje, dlatego że skończył mi się jeden retinal i teraz przyniosłam się na drugi i zazwyczaj jak się przenoszę na inne retinale, to na początku mam jakieś takie bardziej podrażnione miejsca i zazwyczaj jest to właśnie nos, więc tutaj spokojnie się nic nie dzieje, zaraz mi to zejdzie. Ale wracając do tego filtra, fajne opakowanie. Nałożę sobie na razie, nie wiem ile to było, 3-4 pompki. To jest bardzo, bardzo lekka formuła. Na początku właśnie może Wam się wydawać, że on bieli, ale wystarczy go dobrze rozsmarować. I ja bardzo często robię tak, że najpierw nakładam sobie jedną warstwę, niech ona się wchłonie i później nakładam drugą, dlatego że wtedy jest mniejsze prawdopodobieństwo, że coś tam będzie mi się rolować, coś będzie za ciężko wyglądało. Mamy taką delikatnie tłustawą warstewkę, jak widzicie mamy też mocne rozświetlenie, ale no musimy poczekać, aż ten filtr się wchłonie. I takie moje ostateczne opinie. Dla mnie nie jest to filtr top 1. Są filtry, które bardziej mi się podobają i w ogóle ciekawe dla mnie jest to, że ludzie często porównują go do tego z Round Lab i dla mnie konsystencja Round Lab jest lżejsza. A zawsze się spotykam z tym, że wszyscy mówią, że ta konsystencja jest lżejsza. To jest, no w tym momencie mam dosyć mocno klejącą się skórę. Mamy taką formułę takiego lekkiego, no takiej emulsji, ale lekko tłustawej, gdzie tutaj mamy trochę... Ciężko mi jest w ogóle to opisywać, bo filtry mają bardzo dziwną konsystencję czasami, ale to jest taki typowy filtr koreański, który ma taką Bardzo śliską formułę. Tutaj tej takiej śliskiej formuły nie mamy. To jest coś, bardzo, bardzo przypomina mi Beauty of Joseon. Ten filtr nie ma już właśnie takiego, powiedzmy, że poślizgu. Ale nie zmienia to faktu, że jest to naprawdę bardzo fajny, porządny filtr, który myślę, że podejdzie większości. Trochę bym go porównała może do tego z Garniera, jeżeli chodzi o ciężkość, o konsystencję, o to, jak nawilża i jakie zostawia uczucie na skórze. Nie wiem, czy nawet ten z Garniera nie jest jeszcze odrobinę lżejszy, dlatego ja nie do końca podzielam tych takich super wielkich zachwytów, ale no nie powiem, że jest to zły filtr, ale zdecydowanie są filtry, które wolę i które dla mnie po prostu są trochę lepsze. Tak wygląda już moja poranna pielęgnacja. Ja się maluję, pracuję, skończę wszystko, co mam skończyć i wieczorem odezwę się, żeby zrobić z Wami wieczorną pielęgnację. No dobra, jestem już wieczorem, mamy godzinę 23 i w ogóle muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj testowałam sobie kilka nowych kosmetyków i moja skóra wygląda tak dobrze, że sama jestem w szoku, bo mam ten makijaż na sobie już z 14 godzin. Na ustach też, jak możecie zobaczyć, dalej mam pomadkę, to jest ta z Catrice Shine Bomb, o której już nieraz Wam mówiłam. Przepiękna. Zamknęłam drzwi, bo miśki mają teraz fazę na ganianie się, więc żeby tutaj troszeczkę to uciszyć. I jeżeli chodzi o olejki, to tak naprawdę macie tych samych ulubieńców i cały czas przewijają się te same produkty, czyli Face Bomb, Senel, Inimini, czyli z Inimini to masełko, to jest jedyne masełko, które ja akceptuję, iUnique, Inkey List, ten Oat coś tam też go miałam, on jest dla mnie zbyt gęsty, zbyt taki mało masłowaty, strasznie ciężko się go wyciągało z opakowania. I pierwszy raz zobaczyłam, że zaczął się pojawiać olejek z Hebe. Ja nigdy nic nie używałam z tej marki Hebe, więc bardzo mnie to zastanowiło. Szczerze mówiąc, podeszłam do tego, no powiedzmy, że dosyć sceptycznie, ale słuchajcie, to jest tak dobry olejek. On ma idealną konsystencję, od razu emulguje po kontakcie z wodą. Bardzo dobrze radzi sobie z makijażem. Oczywiście u mnie w makijażu są takie dwa najgorsze miejsca, czyli brwi i rzęsy, dlatego że brwi mam dosłownie przyklejone do skóry, więc tutaj muszę troszeczkę więcej popracować nad tym, żeby ten żel rozpuścić. Więc szczerze mówiąc, czasami, żeby sobie to ułatwić, najpierw używam płynu micelarnego, który jednak szybciej sobie radzi niż te wszystkie olejki i zmywam sobie brwi, zmywam rzęsy i wtedy właśnie już olejkiem domywam po prostu resztę makijażu, która już rozpuszcza się bez problemu, ale też to, co jest ważne, on nie szczypie w oczy, nie powoduje mgły, Zresztą jak widzicie, cały czas normalnie mogę do Was mówić w momencie, kiedy już mam olej na rzęsach i wokół oczu. Nic kompletnie mnie nie szczypie, nie widzę żadnej mgły, więc nie mam zaburzonego tutaj wzroku. I w momencie, kiedy te rzęsy już dużo tego olejku dostaną, to później bez problemu to wszystko się roztapia. I makijaż mamy już zmyty, jak widzicie, skóra jest bardzo ładnie oczyszczona, nie jest zaczerwieniona, nie jest podrażniona. Te dwa olejki są do siebie bardzo podobne, więc po prostu zerknijcie na to, który jest w promocji i myślę, że z obu będziecie tak samo zadowoleni, bo ten olejek, mimo tego, że to jest po prostu marka Hebe, to on nie jest jakoś dużo tańszy niż ten z Faceboom. Zapytałam się Was też o to, jakie maski polecacie i co tutaj padało. Ta maska w płachcie z Isany, którą ja również kocham, to jest najtańsza maska nawilżająca chyba, jaką możecie kupić, która da Wam naprawdę świetne efekty. Bandi, peeling kwasowy, który już używałam i ja nie widziałam jakichś super efektów. Dalej Skintra Destructor to jest taki mocny peeling kwasowy, który naprawdę jest takim konkretnym peelingiem. Miałam, używałam i też bardzo mi się on podobał, ale nie dla wszystkich, dlatego że on jest faktycznie bardzo mocny. Dalej Inimini, ta... Nie, to nie to. Gdzie on jest? Używałam go wczoraj. Halo, mam. To jest ten dniowy peeling wygładzający, genialny. Ja go używam teraz regularnie. Bardzo go lubię już, jak widzicie, kończy mi się drugie opakowanie, więc to jest po prostu taki peeling wygładzający, który nie ma żadnych takich mocnych kwasów salicylowych czy kwasów AHA, więc jeżeli szukacie czegoś takiego w miarę delikatnego, ale skutecznego, to to jest coś, co bardzo Wam polecam. Pisałyście też mi o masce Colostrum i ja widziałam, ale ja się zastanawiam, czy to nie jest coś a la MLM? I bałam się to kupić, <laughs> bo nie mogłam tego znaleźć na żadnych normalnych stronach, więc dajcie znać, jeżeli coś wiecie więcej. I oczywiście pojawiały się maski w płachcie z Garniera. Jak kiedyś dużo częściej pojawiały się maski z Eveline, tam w tym roku już nie za bardzo, ale za to Garnier praktycznie, że non-stop się przewijał. Ja nie wydaje mi się, że ze dwa razy używam, one były ok, ale no tyle było wiadomości, że myślę, dobra, muszę jakąś kupić. Więc przetestujmy sobie tę, bo ta wydawała mi się po prostu taka najciekawsza, ja sobie ją kupiłam na Cocolicie. To jest maska z probiotykami i to ma być po prostu taka naprawiająca barierę hydrolipidową, która ma nam odbudowywać skórę, nawilżać ją i ma nam dać efekt takiej fajnej, rozświetlonej skóry. No dobra, widzę, że nawet bardzo ładnie mi tutaj przylega do twarzy.
Nadmiar oczywiście idzie na dekolt i na szyję. To co, 15 minut tak posiedzę i zaraz do Was wracam. Wracam po mniej więcej 15 minutach. Ściągamy tą maskę i faktycznie tu już ledwo co jest na tej masce. I na razie skóra wygląda bardzo ładnie, czuję też, że jest ona fajnie nawilżona. No mamy trochę tego produktu dalej na skórze, więc ja po prostu metodą kanapkową dołożę jeszcze więcej, a tutaj gdzieś Wam napiszę, jak moja skóra czuła się rano, czy zauważyłam w ogóle jakąkolwiek różnicę, czy nie. Więc jeżeli chodzi o serum na noc, to już Wam mówię, co tutaj często pisałyście. Serum z Basic Lab z ceramidami było bardzo wysoko, czyli to jest to różowe. Znowu tutaj pisałyście dokładnie to samo, czyli albo to serum z Eveline, albo to serum z AA. W ogóle powiem Wam, że czuję, dosłownie czuję, jak to serum wsiąka we mnie. Zaraz już w ogóle nic nie będę miała, bo tu no już prawie nic, więc zdecydowanie moja skóra tego potrzebowała. Serum ujędrniające z Inimini. No i właśnie tutaj wspomniałyście o tych peptydach z Basic Lab, czyli to jest to serum fioletowe z zewnątrz, a w środku ono jest, jak możecie zobaczyć, niebieskie. Ale też pisałyście o tym serum i ja bardzo chciałam też je przetestować, więc stwierdziłam, że to jest idealna okazja i jest to znowu serum z marki Skin 1004. Ja właśnie to i ten filtr i ten z Round Lab kupowałam na stronie YesStyle. Nie płaciłam żadnego cła, żadnych dodatkowych kosztów, długo czekałam na przesyłkę, ale oprócz tego wszystko jest ok. I jest to taka ampułka probiotyczna z wąkrotką azjatycką, czyli mamy tutaj i nawilżenie, i odżywienie, i ukojenie skóry. No i ja sobie od razu wzięłam takie duże opakowanie, bo mamy tutaj 95 ml. Zużyłam już tyle. No i muszę Wam powiedzieć, że jest to naprawdę bardzo dobre, takie mocno odżywcze i nawilżające serum, które świetnie się sprawdza przy właśnie pielęgnacji z retinalem slash retinolem. I to jest serum, które możecie używać i na dzień, i na noc. Ja je po prostu uwielbiam. I jak zazwyczaj jednak oscyluję właśnie wokół tych takich, wiecie, albo właśnie takich odżywczych ser z Eveline, z AA, Bielenda też ma kilka fajnych, albo po prostu już idę w takie marki jak Resibo, Basic Lab, Veoli Botanica, Inimini. To są w sumie chyba takie marki, które najczęściej wybieram, jeżeli chodzi o sera. Tak, jeżeli właśnie chodzi o sera koreańskie, to to chyba podobało mi się najbardziej ze wszystkich. Oczywiście nie testowałam ich jakoś dużo, ale to, co przetestowałam, to zdecydowanie to ze Skin 1004 wygrywa. Teraz aplikuję sobie ten krem z Veoli Botanica 20 sekund Magic Eye Treatment i został nam już ostatni etap w pielęgnacji, czyli krem do twarzy. No i tutaj Bielenda z ceramidami, czyli ten żółty.
Physiogel, oczywiście Skintra, oczywiście Basic Lab, czyli tutaj różne, bardzo różne kremy. Jak Basic Lab był taki moment, gdzie mieli tylko tą bogatą i lekką konsystencję, tak w tym momencie mają ich naprawdę bardzo dużo i różne kremy polecaliście. Ole Henriksen, ten peptydowy, który ja też kiedyś miałam, też był bardzo fajny, jeżeli chodzi właśnie o takie produkty już z Sephory. I jeszcze padał, gdzie on jest? Tutaj. Padała ta odpowiedź i ja stwierdziłam, że to jest dosyć ciekawy produkt, więc przetestujmy, chociaż znowu jest to Ziaja, więc ja nigdy się tego nie wyzbędę. I powiem Wam, że zaczęłam używać. To jest nocny krem maska, witamina C, B3 i niacynamid. I powiem Wam, że ja ogólnie nie mam jakichś większych problemów z cerą. No tu widzicie, że coś mi tutaj wyskoczyło, ale ogólnie moja skóra, jak możecie zobaczyć, raczej jest czysta. I zaczęłam używać tego kremu i codziennie budziłam się z nowym wypryskiem. Nie jakimś dużym, to nie były jakieś takie ropne, podskórne olbrzymy, ale jednak codziennie coś mi się nowego pojawiało. Więc odstawiłam i przestało się pojawiać. Dlatego jednak sądzę, że to było po tym kremie i nie chcę go znowu dzisiaj używać, dlatego że po prostu no, jest to produkt, który mnie zapycha. Ale jeżeli Wy nie macie takich przygód z Ziają, to bardzo go polecam, dlatego że ogólnie ten krem jest naprawdę bardzo dobry. Ma fajną, już Wam pokazuję, jaką ma konsystencję. Ma naprawdę taką fajną, konkretną, gęstą konsystencję. Porównałabym ją bardzo mocno do tego kremu intensywnego z Physiogel, ale że nawet bardziej się tak właśnie podczas aplikacji fajnie rozpuszcza. Więc konsystencja jest bardzo fajna. Mimo tego, że mamy tutaj w nazwie maskę, to to jest produkt, który się wchłania, więc nie będzie Wam się kleił do poduszki. No i jeżeli chodzi o nawilżenie, odżywienie, było naprawdę na wysokim poziomie. To było odżywienie podobne do właśnie kremu z Physiogel, podobne do kremu z Nacomi, ten taki plaster dla cery atopowej. I naprawdę pokładałam w nim bardzo duże nadzieje. Ale jak zauważyłam, że jednak im dłużej go używam, tym więcej mnie wysypuje i po prostu widzę, że ta skóra jest zapchana, no to nie mogłam tego dalej używać, więc przerwałam. Dlatego dzisiaj użyję sobie też maski, ale jest to maska z Cosrx Ultimate Nourishing Rice Overnight Spa Mask. I to jest maska, która znowu świetnie nawilża, ale w porównaniu do tej z Ziai jest dużo lżejsza. To nie jest tak bardzo odżywczy, tłusty i gęsty krem, to jest bardziej taki żelowo-kremowy produkt, ale No po prostu przepięknie nawilża skórę. I to jest moje już trzecie opakowanie. Kiedyś zużyłam dwa pod rząd, kochałam. I potem po prostu zrobiłam sobie przerwę, zamówiłam sobie i od tego czasu znowu używam regularnie. No i zobaczcie, jak moja skóra wygląda po wieczornej pielęgnacji. Jeżeli to tak nie wygląda, to to znaczy, że niewystarczająco produktu użyłam albo za mało pielęgnacji, za mało nawilżenia, za mało odżywienia. Dlatego, że jeżeli używacie właśnie retinolu, retinalu, innych mocnych składników aktywnych, no bo to nie są jedyne składniki aktywne mocne, to musicie pamiętać o tym, żeby dbać o barierę hydrolipidową, żeby cały czas tą skórę bardzo mocno nawilżać, bardzo mocno odżywiać, bardzo mocno ją koić. No i ja właśnie to zrobiłam. Ogólnie, gdybym miała zrobić takie top 3 Waszych wszystkich produktów, to byłoby mi ciężko, dlatego że jednak większość z tych kosmetyków faktycznie mi się sprawdziła. Po prostu ja nie mam po drodze z marką Ziaja. To nie są kosmetyki, które mi się sprawdzają, to nie są kosmetyki, które chcę testować, które chcę używać. Wcześniej też kupiłam ten z Ziai krem regenerujący na noc, bo on też był bardzo mocno polecany i też widziałam, że po prostu używając go regularnie moja skóra się pogarsza. Nie wiem, co jest w tych kosmetykach takiego, że po prostu no moja skóra się z tymi produktami nie lubi. Ale jeżeli właśnie chodzi o te takie kosmetyki, które faktycznie może bardziej mnie zaskoczyły pozytywnie, no to na pewno będzie to ten olejek, na pewno będzie to serum, na pewno będzie to, chociaż nie wiem w sumie, czy ten produkt z Veoli Botanica mnie zaskoczył, ten tonik, bo ja liczyłam na to, że on będzie tak dobry, ale faktycznie jest bardzo fajny, więc no nie wiem, te trzy produkty, no ten krem pod oczy znowu z Veoli też uwielbiam, ten filtr jest ok, ale chyba bardziej byłabym przeszczęśliwa, jakbyście mi poleciły ten Roundlet, bo on mi się bardziej po prostu sprawdził, ale ogólnie fajnych kosmetyków używacie, <laughs> używajcie ich dalej, a jak znalazłyście w międzyczasie jeszcze jakieś perełki, to możecie dać znać w komentarzach, a ja już teraz kończę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!